Pierwszą, pierwszy odcinek właśnie z Food Gang, mam tylko ten cztery postacie na razie, ale ja zacząłem grać wczoraj tu i zagramy moim ulubionym Tomem, Pomidorem i mamy słabą, dru- kiepską drużynę dosyć. I dobra, ale mm, to znaczy zobaczymy, jak nam pójdzie. No dobra, jest na razie jeden jeden. W ogóle mówię wam, że przed chwilą wygrałam szesnaście trzy. Takie były słabe boty. Takie. No i na razie tutaj leci dwa dwa. Jedziemy w łeb w łeb. Jakby. Apteczka. Ty. Dobra, dwa trzy. Dobra, to jednak nie jest najlepiej. O! O, jak strzeliłem, super. Ładne to było. Ho. Ho tu. Ho tu. Ej, jak ja tak od razu się odrodziłem? Czekaj. Ty. O ja ci. No dobra. Ta runda nie należy do najlepszych. No co ty robisz? No. Jest. Apteczka. Dobra, pyk, dynkę tą ciachamy se. Kurde, z lodówki takie rzeczy. Trzymacie w lodówkach takie? Kurde, nie mam teraz apteczki. sześć, siedem. Dobra, najwy-, najwyżej będzie remis, nie? Ale tu mamy mało... No i znowu tak ładnie strzeliłem w tą dynię. To było piękne. Please, wygraj! Jest! Jest! dziewięć siedem! Na sam koniec, ale to superan-, superancio. Nie dostaję gwiazdek teraz.
I have five star.
I sto sześćdziesiąt. Gramy jeszcze raz. Mamy teraz tutaj taką spiżarkę. Więc lecimy teraz, chyba mamy lepszą drużynę. Pyk. Igor oraz Ponczuś ten. No dobra, na razie. O, o, już tego, tego rozwalili, zgniotli. Ty ziemniaku. Ej, ten ziemniak wszystkich robi. Dobra, nie, tak, tak nie może być. Ja zaraz tu aptekę, apteczkę mam, w razie czego. O, jest, ale jest jeden dwa. On, on umie ten też robić coś. Dobra, kurczę, ten... On się tak chowa, ten ponczuś. No ponczuś, nie skacz. O jacie, to wygląda dziwnie. No ale wreszcie go dorwał ten dynamit. Dobra. Wystarczy go zrobić i... Wystarczy go zmiażdżyć i tyle. Ale nie no, dwa cztery. Przecież mamy lepszy skład niż tam. No i super, trzy cztery. Wybuchnij przy nim. A idź. Kurde, apteczkę wykorzystałam na pełne życie.
Chodź tu. Pyk, but. Dobra, to nie wygląda najlepiej. cztery sześć. No i szkoda, ale lepiej niż remis dla... Lepiej niż remis, bo remis to by było zero pucharków, a to przynajmniej jeden pucharek jest. Możemy zagrać teraz czymś innym. Te, te postacie dwie są dla mnie bardzo słabe, ale mogę teraz zagrać bro. Nazywam się Antoni Karsów. Karsow. No dobra. A kurde, akurat ta mapa, to ja miałam taką super taktykę na pomidora, że patrzcie, się tu skacze i robi się tak. Strzela się tak jakoś. Ale teraz tego... Ajajaj, straciłem granat. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O nie, dynka. To nie jest dobrze. O ja cię. Dobra, granata trzeba puścić. Pyk. Ja. Czy ja naprawdę nie umiem puszczać granatów? No. Jak teraz? Na takich życiach malutkich my, my kurde się nie dajemy tu. Pyk, pyk. Ty, no ta dynia jest niepokonalna. Ty, to ja nie wiem już, czym ja mogę grać, skoro tu już nie robią coraz bardziej w tej grze. Skaczę. Ja też skaczę i essa. No i masz. Kurde. Jest. Ale kurde, to nie jest przekonujący wynik po tych grach. No dobra, było szesnaście trzy, to teraz będzie poziom w górę. cztery siedem, pięć siedem. Ile jest? pięć siedem. Dobra, no trudno. Ale przynajmniej lepiej niż remis. Pyk. Nic się tu nie dzieje. Nic się tu nie dzieje. Jeden pucharek. Tym gram. No dobra. Ostatnia rundka i ten. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to będzie cztery przegrana z rzędu? Mam nadzieję, że teraz będziemy mieli dobry. O, akurat o tym mówiłem, o taktyce. Taka taktyka mam. Tylko muszę w czas się wyrobić. O tak to ma wyglądać. Ty, strzeliłem kogoś na czuja. Pyk. Teraz.
I tak ja zrobiłem chyba wynik jedenaście ileś. Właśnie dzięki tej taktyczce. Kiedyś ja też zagrałem w Food Gang, dorobiłem do tego, yy, dorobiłem do z czterystu pucharków i mi się to znudziło. Albo nie umiałem, nie umiałem wyłączyć wibracji, bo to było takie strasznie wkurzające. Ale teraz jest Essa. Teraz jest trzy zero, więc wygląda na to, że dobra runda jest. Pyk, banan jest. Stalowy się stał. Stalowy się stał ten banan. Dobra, Essa pięć zero, więc bardzo fajny wynik. Na y, jako walkę z podstawowymi y, warzywami razem z tym sushi, z tym nori. To normalnie jest osiemnaście sekund do końca gry. I myślę, że bym kończył ten odcinek. Bardzo lubię. Bardzo się wciągnąłem w tę grę. I uwaga. Niech oberwie. Pyk. Ty. Ja kiedyś go trafiłem i tego banana i nie lubiłem go. Nie lubiłem nim grać. Ale tym razem pięć pucharków. Czy w następnym odcinku do, y, uda mi się dojść do tego fioletowego, do tej fioletowej lodówki? To się okaże. Na razie.